Słuchawki od zawsze były jednym z najważniejszych akcesoriów, jeżeli chodzi o telefony, a ponieważ dzisiaj większość firm stwierdziła, że gniazdo jack jest najwyraźniej nikomu niepotrzebne, większość z nas korzysta z urządzeń bezprzewodowych. To też sprawiło, że rynek dzisiaj został zalany różnego typu słuchawkami bezprzewodowymi, słuchawkami typu TWS. No i mamy dzisiaj do wyboru tak naprawdę cały przekrój tych urządzeń, od takich bardzo tanich do bardzo, bardzo drogich. Tak duży wybór powoduje oczywiście też paraliż wyboru. No w końcu dzisiaj każdy szanujący się producent smartfonów ma w swojej ofercie także TWS-y, no i każdy reklamuje je w trochę inny sposób. Jedni chwalą się, że mają membrany z bambusa, inni mówią, że ich przetworniki zostały zamontowane współosiowo, a jeszcze inni chwalą się, że mają super technologię opartą o sztuczną inteligencję, która pozwala odzyskać to, co jest utracone w procesie kompresji utworu. Polejmy to wszystko sosem z 1000 funkcji dodatkowych i voilà! Mamy danie z konsumenta, który za Chiny ludowe nie ma pojęcia, jakie słuchawki powinien wybrać. Sam przetestowałem w życiu wiele modeli słuchawek, dlatego w tym materiale pokażę Wam, na co warto zwrócić uwagę, wybierając taki sprzęt. Zapraszam! Pierwszym, na co zdecydowanie warto zwrócić uwagę, wybierając słuchawki, jest oczywiście ich kształt. Słuchawki powinny wygodnie leżeć w uchu i nie męczyć nawet w przypadku długiego słuchania. Obecnie na rynku dominują dwa takie podstawowe kształty słuchawek. No i pierwszy z nich to jest właśnie taki. Ja to nazywam takim Apple'owym, no bo one troszeczkę przypominają te słuchawki od Apple. No i dużo modeli na rynku jest właśnie w tym kształcie. A drugie wyglądają w ten sposób i one najbardziej chyba przypominają mi Galaxy Budsy. Chyba Galaxy Budsy są takim najpopularniejszym przedstawicielem tego gatunku. Wybór kształtu ma olbrzymie znaczenie, no bo co po świetnej jakości dźwięku i wielu dodatkowych funkcjach, jeżeli słuchawka będzie nam po prostu wypadała z ucha? No mi się to czasami zdarzało. Dlatego też ja bardziej preferuję taki kształt słuchawek, no ale jest to kwestia jak najbardziej indywidualna. Dlatego zanim wydamy dużo pieniędzy na słuchawki bezprzewodowe, warto najpierw zorientować się, który kształt będzie nam bardziej odpowiadał. Tu jeszcze na szybko muszę wspomnieć, że na rynku funkcjonują dwa typy słuchawek TWS, czyli modele douszne i dokanałowe. Jeżeli chodzi o te douszne, no to ich najsławniejszym przedstawicielem będą po prostu zwykłe AirPodsy, no i jak wiadomo one sobie nam siedzą w uchu, ale nie wchodzą tak głęboko do kanału usznego. Jeżeli chodzi natomiast o modele dokanałowe, no to tutaj mamy tę gumeczkę, która lepiej izoluje nas od otoczenia. Zdania są podzielone, niektórzy lubią słuchawki douszne, niektórzy lubią dokanałowe. Tutaj też również jest to wszystko kwestia naszych preferencji. Kolejną super ważną kwestią jest oczywiście jakość samego brzmienia, no bo w końcu są to słuchawki, prawda?
Jednak stety, niestety tutaj poruszamy się trochę po omacku, ponieważ nie ma jednej rekomendacji, która nam powie: tak, te słuchawki są dobre, a te słuchawki są złe. No niestety, wyłączając skrajne przypadki, lata testowania pokazały mi tutaj, że jeżeli chodzi o jakość brzmienia, to ta rośnie wprost proporcjonalnie do ceny urządzenia. I oczywiście wiele osób powie, że przecież znalazło świetnie grające słuchawki za 150 zł, no i jak najbardziej da się tak zrobić, natomiast no jest to bardziej wyjątek niż reguła, a jeżeli o mnie chodzi, no to dla mnie taką granicą, gdzie można znaleźć fajne urządzenia i raczej nie naciąć się na żaden bubel, jest około 300 zł. Jeżeli jednak miałbym powiedzieć o jednej rzeczy, na którą zawsze patrzę, jeżeli chodzi o taką suchą specyfikację danego urządzenia, no to zawsze będzie to przekątna głównego drivera. Wiadomo, fizyki nie oszukasz, no i jeżeli chodzi o takie małe pchełki, no to mamy tu też małe drivery, małe głośniczki, a im mniejsza przekątna danego głośnika, tym trudniej jest mu replikować tony średnie i niskie. Dlatego też im większy główny driver w słuchawkach, tym łatwiej jest im uzyskać chociaż namiastkę ciemnego i ciepłego brzmienia, które sam tak bardzo lubię. Dodatkowo bonusowe punkty dla każdego urządzenia, które korzysta z kodeka o większej przepustowości, takiego jak LDAC. Przechodząc dalej, kolejną z ważnych funkcji, na którą warto zwrócić uwagę, jest ANC, czyli możliwość redukcji szumów. Oczywiście nie jest to wymagane do słuchania muzyki i ba, nie wszystkie słuchawki na rynku mają tę opcję, ale jeżeli możemy sobie na nią pozwolić, to jest to zdecydowanie jedna z najważniejszych funkcji dodatkowego wyposażenia. ANC, szczególnie regulowane, ma tę fajną zaletę, że pozwala nam się odciąć od otoczenia. Nawet jeżeli nie słuchamy akurat muzyki, to zdecydowanie pozwala się na przykład skupić, jeżeli musimy popracować. Warto tu jednak pamiętać, że ANC to nie magiczna różdżka i działa głównie na szum, który jest stały, tak jak na przykład silnik samolotu, czy szum z ulicy, czy też na przykład ogólny harmider w biurze. Jeżeli jednak lecimy samolotem i obok nas usiądzie hałaśliwe dziecko, to nawet najlepsze słuchawki nic tu nie zdziałają. Idąc dalej, jeżeli chodzi o funkcje dodatkowe, to wiadomo, że każdy producent słuchawek ma ich dosłownie 1000 i naprawdę ciężko się w tym połapać. Natomiast ja, jeżeli testuję dany model, to mam taką swoją listę funkcji, które bardzo mi się podobają, no i oczywiście wiadomo, że nie ma słuchawek, które mają je wszystkie, natomiast im więcej, tym lepiej. Przypominam tutaj, że jest to lista bardzo subiektywna i jeżeli chodzi o Wasze preferencje, to mogą być one zupełnie inne. Pierwszą i zdecydowanie najważniejszą funkcją dla mnie jest posiadanie dedykowanej aplikacji z equalizerem, no bo co po świetnej jakości dźwięku czy konstrukcji słuchawki, jeżeli nie możemy tego brzmienia dostosować do swoich potrzeb. Kolejną kwestią, i to akurat ma bardzo niewiele słuchawek, jest specjalny tryb ANC służący do tłumienia szumu wiatru, który działa cuda, jeżeli jedziemy na przykład na rowerze. Kolejną super opcją jest możliwość sprawdzenia naszego słuchu.
Polega to na tym, że program analizuje, czy nie mamy nadsłuchliwości bądź niedosłuchliwości w poszczególnych częstotliwościach, a następnie automatycznie ustawia ekwalizację tak, żeby te niedobory kompensować. Tę funkcję ma naprawdę niewiele słuchawek, ale wszędzie, gdzie ją testowałem, działała ona naprawdę świetnie i bardzo poprawiała jakość brzmienia. Na liście znajduje się też funkcja, którą bardzo lubię, ale która jest przeznaczona bardziej dla słuchawek z segmentu premium, a mianowicie wykrywanie mowy. Polega to na tym, że jeżeli jesteśmy na przykład gdzieś na zakupach, w Biedronce, w Żabce, gdziekolwiek i mamy zajęte ręce, a chcemy porozmawiać z kasjerem, nie musimy wyciągać słuchawki z ucha, ani też robić jakichś gestów, żeby wyłączyć muzykę i ANC. W takim wypadku, jeżeli słuchawki wykryją, że z kimś rozmawiamy, po prostu wyłączą muzykę i ANC za nas, a my będziemy mogli spokojnie przeprowadzić naszą konwersację, zapłacić za zakupy i wyjść z sklepu, po czym urządzenie automatycznie włączy nam wszystko z powrotem. Co jeszcze? Na pewno bardzo fajną opcją dodatkową jest możliwość połączenia słuchawek do dwóch urządzeń naraz, na przykład do telefonu czy laptopa. Dzięki czemu, jeżeli słuchamy jakiejś muzyki z laptopa czy oglądamy jakiś film, nie musimy się przełączać, jeżeli zadzwoni nam telefon. Jeżeli chodzi o tak zwane tryby dźwięku przestrzennego, te raczej bym odpuścił, ponieważ w większości słuchawek, które testowałem, nie robiły one jakiegoś spektakularnego wrażenia. Natomiast bardzo fajnym trybem jest tryb obniżonej latencji, ponieważ jeżeli chcemy oglądać film na słuchawkach, dzięki temu rozjazd pomiędzy obrazem a dźwiękiem będzie praktycznie niezauważalny. No i finalnie pozostaje nam tutaj kwestia baterii. Dzisiaj słuchawki praktycznie z każdej półki cenowej mają po kilka godzin słuchania, jeżeli chodzi o akumulatory wbudowane w urządzenie, no i kilkanaście, jeżeli chodzi o etui. Natomiast jest tutaj zawsze kwestia kompromisu, ponieważ im mniejsze i wygodniejsze etui, tym mniejsza pojemność akumulatora, a im większa, no to tutaj mamy też większe etui. Dla mnie nie robi to aż takiej różnicy, ponieważ sam noszę słuchawki w kurtce albo na przykład w torbie, natomiast warto to mieć na uwadze, jeżeli chcemy je nosić na przykład w kieszeni jeansów. I oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, w takich porównaniach nie da się powiedzieć o jednej marce czy o jednym modelu, że oto mamy najlepsze słuchawki, ponieważ dla każdego słowo najlepszy będzie oznaczało trochę co innego. Dlatego jeżeli chcecie, możecie w komentarzu zostawić waszą markę i model słuchawek, które lubicie i uzasadnić, dlaczego akurat te są najlepsze dla was. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!